W New Britain jest nasz Lucian Pawlak, father of our city of New Britain. So I think he says, on mówi, że on taki mały jest, ale niestety u nas jest bardzo duży. I wielkie brawa.
Ja tutaj panu majorowi powiem tylko jedną rzecz, że ten biskup nie jest taki straszny, jak on wygląda.
Może Father Pan, może ksiądz chce coś powiedzieć, bardzo proszę.
Co mam powiedzieć? <laughs> Jestem bardzo wdzięczny, żeśmy zaprosili na to takie spotkanie z arcybiskupem. Księża to przychodzą dosyć często, a żeby biskup też może tam często, kiedy niekiedy przyjechał, ale żeby arcybiskup, chyba ksiądz arcybiskup z Gniezna jeszcze przyjechał, to jesteśmy bardzo, bardzo wdzięczni. Składamy życzenia i długie lata dla arcybiskupa.
Szanowni Państwo, dzisiaj gość w programie specjalny. Zapowiadaliśmy jego przyjazd, jego eminencji arcybiskupa Muszyńskiego. Bardzo dawno, bo pół roku temu, właśnie z Ryszardem Ciskowskim, wiceprezesem Kongresu Polonii Amerykańskiej. Zróbmy to tak, bo gość dostojny Ryszard, dzisiaj rozpoczniemy z księdzem arcybiskupem rozmowę. Witam w programie, który się nazywa Peryskop Polonijnym. Ogląda go Polonia, oczywiście ta, która mówi naszym polskim językiem. I wiadoma jest, cel jest wizyty wiadomy. Ja tylko chciałem na początku kilka jakichś takich informacji jest tutaj, ale telewidzów przecież jest więcej, niż tych obecnych dzisiaj gości. Jaki to charakter tej szkoły będzie? To, że katolicka, to wiem. Jak duża, jak liczebna, na jakich zasadach to będzie się odbywało, czy to będzie jakby to sponsorowane, czy opłacane przez wiernych. W ogóle jak to będzie wyglądało?
Muszę powiedzieć, że mamy już w Bydgoszczy szkołę katolicką od kilku lat, którą założyłem, bo uważam, że to jest jedna ze spraw absolutnie priorytetowych. Wychowanie ludzi w duchu katolickim, przygotowanie ich do nowych zadań, które ich czekają w nowym tysiącleciu, w nowym stuleciu, w nowym tysiącleciu. Mamy szkołę podstawową w Bydgoszczy i mamy liceum katolickie w Bydgoszczy, diecezjalne, rygowane przez biskupa. A teraz trzeba jeszcze od 2 lat doszło gimnazjum. A nasza szkoła mieści się jedna w byłym gmachu katechetycznym, a druga w starym gmachu, który otrzymaliśmy. I nie ma możliwości połączenia tej młodzieży, a wychowywanie czy tworzenie szkoły w trzech różnych miejscach jest zaprzeczeniem idei szkoły katolickiej, bo zadaniem szkoły katolickiej jest integrować, tworzyć, budować wspólnotę.
Zabiegałem o to, wydawało mi się, że powinien być jakiś gmach, bo mamy niedługo niż demograficzny, ale niestety było to niemożliwe i dlatego postanowiłem budować nową szkołę. Szkołę diecezjalną, która będzie obejmowała wszystkie klasy od pierwszej klasy aż do liceum.
To pięknie, będzie to liczebna, myślę, duża szkoła.
Duża szkoła, no, jest chętnych dużo. Muszę powiedzieć, że dzieci są zapisane już na rok 2002, 2003. Rodzice mnie pytają, natomiast ja nie bardzo wiem, kiedy tę szkołę skończę. To muszę się przyznać, bo to zależy od tego, jakie będziemy mieli środki. Bo wierni bardzo się przykładają, pomagają. Zabiegam także za granicą, tam gdzie jest możliwe, dlatego że jest to pomnik Jana Pawła II. Ojciec Święty był w Bydgoszczy i wyraził takie życzenie, żeby upamiętnić tę jego obecność poprzez pomnik szkoły, domu samotnej matki, hospicjum, noclegowni dla ludzi bezdomnych. I ja to podjąłem. Powstał komitet, który to promuje. Jestem przekonany, że jest to bardzo po myśli Ojca Świętego. Zresztą mówiłem jemu, Ojcu Świętemu, o tej szkole. I Ojciec Święty, myślę, że przyjął to z nieukrywaną satysfakcją, bo to są sprawy absolutnie priorytetowe. Jeśli Pan Bóg pozwoli, jestem przekonany, że w przyszłości także stanie pomnik Ojca Świętego w Bydgoszczy, ale no nie jest to sprawa aż tak bardzo priorytetowa jak powstanie szkoły katolickiej.
Myślę, że to są święte słowa Jego Eminencji, bo każdy, który ukończy tą szkołę w przyszłości, będzie miał na świadectwie napisane, że to jest właśnie pomnik szkoła imieniem Jana Pawła II. Rzecz nigdy niezapomniana i ja myślę, że najbardziej wspaniała idea, bo właśnie pomników można stawiać wiele i pod nimi tam stawiać tylko kwiaty, a to będzie pomnik, którym będą dzieci zdobywały edukację. Wiem, że Ministerstwo Oświaty jest, jakąś robi reformę w Polsce. Różne są na temat tego zdania. Ja przeżyłem czasy różne, kiedy jeszcze ciągali za uszy, kiedy religia była do piątej klasy, kiedy przyszli komuniści i wyrzucili nam nie tylko religię ze szkoły, ale i krzyżyki. Myśmy to przeżyli bardzo mocno. Dzisiaj się okazało, że religia może wrócić z powrotem, że Kościół może zakładać swoje szkoły. Jest to rzecz wspaniała. Tutaj nie wiem, czy jego eminencja jest na tyle zorientowana, ale w Ameryce mamy taki właśnie wybór, że są szkoły katolickie, są prywatne i są tak zwane publiczne. I muszę według mojego rozumienia powiedzieć, że katolickie są na o wiele większym poziomie aniżeli publiczne. A jak to w Polsce już wygląda, bo w niektórych miastach z pewnością katolickie już funkcjonują.
Bogu dzięki jest to dla mnie wyraz normalizacji, dlatego że wszystkie szkoły za czasów komunistycznych były szkołami państwowymi, czytaj szkołami komunistycznymi. Państwowe to oznaczało opanowane ideologią komunistyczną. Dzisiaj jest sytuacja normalna. Kto ma możliwości, zakłada także szkoły prywatne. One dostają 50% dotacji ze strony państwa, 50% dotują rodzice. I te szkoły w bardzo krótkim czasie, mogę się pochwalić, że bydgoskie liceum, pomimo że istnieje od 10 lat, ma pierwsze miejsce, gdy chodzi o wyniki naukowe w całej Bydgoszczy i szóste miejsce w Polsce. Dlaczego? Dlatego, że są wspaniali ludzie, są wspaniali nauczyciele, którzy dla tej młodzieży żyją, są ideowi, oddani tej młodzieży sercem i duszą i dzięki temu wyniki są takie, jakie są.
Sercem i duszą.
Pomimo że pracują w warunkach bardzo skromnych. Proszę popatrzeć, jak wygląda ten gmach tutaj tej starej szkoły. To jest stara pruska budowla.
Tak, widać po niemieckie, bo niemieckie.
Została zaadoptowana i w tej szkole uczy się całe gimnazjum, całe liceum i teraz jeszcze mają dwie klasy gimnazjum, ponieważ nie było możliwości, żeby to gimnazjum umieścić gdzie indziej, ale według nowych założeń ono powinno być razem ze szkołą podstawową.
A czy ta szkoła, o której mówimy, będzie miała również jakąś pomoc państwową?
Będzie miała dotację 50% według dotychczasowych ustaleń, a obecnie nawet samorządy mogą dawać więcej. Dotychczas było do 50%, a teraz jest od 50%. Jest to także czysty zysk dla społeczeństwa, dlatego że nie muszą pokrywać całych kosztów szkoły, bo rodzice pokrywają w dużym stopniu, z tym, że jest to sprawa, która wymaga jeszcze uregulowania, dlatego że rodzice płacą także publiczne podatki i są dwukrotnie opodatkowani.
Prawda. Prawda, to samo jest tutaj.
Jest to naprawdę krzywdzące, natomiast gdy chodzi o reformę szkolną, absolutnie konieczna. Po prostu dorównujemy w tej chwili do reszty Europy. Dlatego że szkolnictwo w systemie komunistycznym miało anachronistyczną strukturę, zupełnie nieprzystosowaną do nowej rzeczywistości europejskiej. Oczywiście na początku są trudności, trudności duże, przede wszystkim finansowe, ale mogę zaświadczyć, że od strony oddolnej wygląda to znacznie lepiej, aniżeli od strony tego wielkiego narzekania. Widzę, co nauczyciele robią, mają w tej chwili możliwość tworzenia programów autorskich. Na przykład nasze liceum to zdobyło tę renomę na programie autorskim dyrektora, który zrobił swój program autorski. Dotychczas było to niemożliwe, znaczy poprzednio było to niemożliwe i dzięki temu ja jestem dobrej myśli. Pracują w warunkach skromnych, ale są, tak jak powiedziałem, wspaniali ludzie i dzięki temu też i wyniki są odpowiednie.
No, pięknie to wszystko brzmi i uważam, że to jest prawda. Jednego jeszcze taką mam uwagę, bo są ludzie, którzy chcieliby dać jakąś, to się mówi, donację, pomoc finansową. Niektórymi rozmawiałem i są skłonni dać jakąś większą sumę. Nie wiem, jak oni sobie wyobrażają większą, czy $200, czy więcej.
Czy takich donatorów nazwiska w którymś miejscu ewentualnie będą planowane w szkole, na jakiejś tablicy? Czy coś takiego w ogóle planujecie tam?
No, na pewno będzie jakaś księga, dlatego że tych donatorów jest jednak dosyć dużo, bo tych donatorów jest dużo. Jeżeli ktoś będzie miał taki wkład, że zasługuje na to, żeby go utrwalić, to postaramy się to utrwalić, bo to jest, myślę, że rzecz godna uwagi. Nie chcemy zapominać o tych ludziach, którzy nam pomagają w takiej sytuacji.
Proszę Państwa, Jego Eminencja dosłownie przed godziną dopiero przyleciał prosto z lotniska tutaj do Sokolni. Ryszard, myśmy, jak mówię, pierwszy raz czytali razem list intencyjny od księdza arcybiskupa. Ty jesteś jakby upoważniony do zbierania tutaj tych pieniążków. Ja myślę, że to ciągle trwa. Będę musiał w najbliższym programie albo jeszcze w tym, co teraz rozmawiamy, podać jakiś kontakt, konto, ewentualnie wszystko. Jesteś ciągle upoważniony i czyli ta zbiórka trwa.
Oczywiście.
Czyli do ciebie mogą się ludzie zgłaszać, jesteś tutaj znany.
Oczywiście jak najbardziej. Oczywiście jak najbardziej, jeśli ktoś chciałby przekazać większą sumę czy coś takiego, bardzo chętnie to przyjmiemy z jakimś po prostu nawet tą, jak tutaj arcybiskup powiedział, wpisaniem w książkę, czy myślę, że w przyszłości, jeśli to będą naprawdę rzeczywiście fundatorzy jakichś większych funduszy czy coś w tym sensie, więc to będzie możliwość upamiętnienia tych nazwisk.
Z pewnością to przypomnę w najbliższym programie. Teraz chciałem na chwilę tylko odbiec, bo sobie obiecałem, że zapytam to, że zadam to pytanie Jego Eminencji. Chodzi o wybory. Skończyły się w Polsce już wybory i dużo ludzi jest niezadowolonych. Polonia amerykańska określiła się jasno, wybrała, głosowała na Krzaklewskiego. Niestety w Polsce wybrano Kwaśniewskiego. Ja mówię niestety, bo sam byłem rozczarowany. I myślę, że w tym właśnie jakoś, no, musieli być tam katolicy. Przecież Polska jest narodem katolickim. Jak to się stało? Czy w krótkim zdaniu, ewentualnie w długim mógłbym otrzymać jakąś odpowiedź, jak to jest możliwe?
Tu nakładają się różne przyczyny na to. Pierwsza przyczyna, ludzie potrafili sobie bardzo wyraźnie rozdzielić religię i życie publiczne. Jest to jeszcze w pewnym sensie pozostałość czasów komunistycznych, kiedy mówiono, że religia jest sprawą prywatną. Na to nakłada się daleko idący dzisiejszy indywidualizm, który przychodzi w dużym stopniu także z Zachodu i trudności konkretne, które ludzie, zwłaszcza te warstwy najuboższe, ponoszą w tych reform. Widzą wiele niesprawiedliwości, widzą wiele nieprawidłowości. Wynik jest taki, jaki jest, który jest zaskoczeniem także dla nas wszystkich. Jeszcze nie ma tej świadomości, że bycie chrześcijaninem, bycie katolikiem obowiązuje także do świadectwa publicznego w każdej sytuacji. Tak jak mówię, ludzie bardzo wyraźnie sobie to podzielili. No i trzeba powiedzieć, że no wielu Nie chcę powiedzieć, że tęskni za czasami komunistycznymi, ale nie było bezrobocia. I to ludzie wspominają. Była względna stabilizacja. Natomiast nie wszyscy odczuwali tak konsekwencje tego systemu, jak inteligencja, jak księża. Ktoś, kto nie pretendował do stanowisk kierowniczych i praktykował swoją religię w ramach swojego domu, prowadził względnie spokojne życie i wielu ludzi za tym tęskni. W tym sensie, że miał prawo do pensji i ludzie dzisiaj wynieśli to z okresu komunistycznego, że do czego mają prawo. Natomiast to prawo nie idzie w parze z obowiązkami. Solidarność w tej chwili w Gdańsku wydała przepiękną kartę zobowiązań, obowiązków, które ciążą na każdym człowieku, który chce w sposób czynny uczestniczyć w życiu publicznym. I powoli myślę, że to będzie się przebijało także w naszym życiu wspólnotowym.
Tak. Z pewnością, ale myślę, że mass media również zawiniły, bo są w rękach lewicy i dlatego oni potrafili tych ludzi przekonać. Wiem z kolei, że szykuje się w Polsce telewizja familijna. Z pewnością <laughs> będzie lepiej, bo więcej będą ludzie mogli usłyszeć prawdy, prawdy przede wszystkim.
Mass media miały ogromny wpływ i mają ogromny wpływ. Ludzie też nie są przygotowani do tego, by krytycznie oceniać to, co otrzymują w mass mediach. Po prostu media promują taką czy inną opcję. No i wielu ludzi nowością jest dyskusja, która odbywa się w mediach.
Tak, tak, tak.
Ja słyszę, ten ma rację, ten ma rację, ten też ma rację. Trudno wyrobić sobie przeciętnemu człowiekowi krytyczny osąd w stosunku do tego, co słyszy bardzo często w mediach.
Dokładnie. Ryszard, czy chciałeś coś dodać?
Nie, no nic, tu bardzo ładnie arcybiskup powiedział, zresztą określił, mi się wydaje, i wybory, i całość sprawy. No ja może tak powiem, że tutaj co chwilę do nas tutaj musimy, tak, i musimy jak najszybciej kończyć po prostu.
No, major miasta czeka tutaj, ja wiem, że musicie się zbierać.
Dziękujemy bardzo po prostu.
Mili Państwo, dziękuję za uwagę. Jego eminencji życzę awansu. Wiem, że dowiedziałem się tutaj od dobrych znajomych, że jego eminencja jest jednym z lepiej wykształconych arcybiskupów w Polsce, więc życzę szybkiego awansu do stopnia kardynała w tej hierarchii kościelnej.
Bardzo miły komplement, ale jeżeli to już ekscelencja, prawda, bo eminencja to jesteście tak uprzejmi, że już że no, jeden stopień wyżej sięgacie.
Ekscelencja. Tak, eminencja.
Mnie po raz pierwszy widzieli i to, czym byłem ujęty, i od razu zaśpiewali, prawda, kochamy cię, więc jest to jak gdyby na zapas, jest to dla mnie wielkie zobowiązanie.
Tak, dziękuję jeszcze raz. Szczęść Boże.